Siemaneczko, z tej strony Miki, a dzisiaj jest to kolejny odcinek z Mikusiowych opowieści. Poczekajcie, trochę jasności. Yy, I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie siać rzepak. Yy, I od razu kilka ważnych słów. Kamerka jest troszkę w innym miejscu, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy to zda egzamin, czy, czy jednak będzie tu, bo teraz jest tu, a było wcześniej tu. Zobaczymy, czy z tego profilu lepiej wyglądam, czy może nie, czy będzie to lepiej wszystko, czy może będzie gorzej. Się okaże. Yy, w dzisiejszym, może zgaszę jednak tą lampkę. Albo nie, bo troszkę mi mordkę oświetla. Yy, I tak, co tu chciałem powiedzieć? A, i w ogóle jakby ktoś nie wiedział, to... Patrz, jaka pompa. O, założymy sobie. Yy, to yy, dzisiaj wyszedł nowy odcinek z kamerą na głowie, bo jeszcze dużo osób nie wie, że jest ten drugi kanał z GoPro. Tam w opisie, w opisie macie, macie link do niego, yy, żeby sobie tam wbić i yy, pooglądać, tam ciekawego robiłem. Stworzymy sobie koguty. A w dzisiejszym odcinku y, tutaj y, właśnie z Mikusiowych opowieści y, porozmawiamy na temat taki, jakby to nazwać, może nie ciężki, ale na temat taki troszkę y, może poważ-, może nie poważniejszy, bo to no nieważne. W każdym razie rozmawiamy na temat taki, y, jak rolnictwo, kurna dziot. Patrz, tam mam włączony internet w telefonie. Sukinsyny. Potem rachunek przychodzi. Ło! Na czołówkę, no wymusił! Co skurwie? Ja tym gówno, tutaj odłożyłem. Mianowicie porozmawiamy o tym, jak rolnictwo zmieniło moje życie, jeżeli można tak to nazwać. Yy, czy wniosło coś do tego życia, czy, czy, czy nie wniosło, czy, czy, czy kurczę żałuję, czy nie żałuję. No tak ogólnie yy, porozmawiamy sobie tak mniej więcej yy, w takich oto tematach, tylko sobie najpierw z łaski swojej gdzieś tutaj zaczniemy siać. Akurat sześć metrów, siewniczek oryginalny. No i tak. Czy rolnictwo zmieniło moje życie? Tak, takie hasło sobie rzućmy, no. Yy, oczywiście w komentarzach też możecie pisać, czy wasze życie zmieniło, czy wam coś wniosło i tak dalej. Yy, no rolnictwo ja myślę, że moje życie dość zmieniło na lepsze. W sensie, yy, no wiadomo, urodziłem się na wsi, nie wyobrażam sobie teraz życia bez wsi, o lago miałem. I no i w mieście bym teraz na przykład, no nie wiem, czy potrafiłbym mieszkać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Yy, ale na, w jakim sensie zmieniło? No, no nie ukrywajmy, że od małego, jak na tym rolnictwie się tam robi, coś się pomaga, tam coś ten, no to, no to jakoś zawsze tak, yy, no tak fajnie jest, nie? Coś tam się zrobi, coś tata da samemu pojechać, no to wtedy to jest w ogóle pompa. No i takie rolnictwo na przykład mnie nauczyło, że tak powiem, troszkę, Jezu, A mnie zniosło. Dosieję to. Rolnictwo mogę powiedzieć śmiało nawet, że nauczyło mnie odpowiedzialności. I ktoś powie, no ale jak się odpowiedzialności nauczyło yy, i tak dalej, przecież to nie ma nic wspólnego. No, nie wiem, czy nie ma nic wspólnego, no bo jak byłem mały, czy mały, no miałem, byłem troszkę mniejszy, no to zawsze na to pole się jeździło z tatą, nie? Z tatą, z dziadkiem, głównie z dziadkiem wtedy jeździłem, ale mijaki porobiłem. Yy, no to zawsze się jeździło z kimś, a jak już tak tatuś na przykład powiedział, jedź sam, zbronuj to na przykład pole, no bo wtedy przeważnie to się tam bronowało albo uprawiało, no wiecie, tam orki się jeszcze nie wykonywało, oprysków ani nawozów, no bo no gdzie to, a skąd? A no, a po, po, po co to w ogóle, nie? Yy, I na przykład tatuś mówił, jedź, zbronuj to pole i sam jedź, nie? I wtedy tak w pierwszej chwili takie zawsze takie przerażenie, nie? No bo kurde, no samemu no nigdy się nie jechało, no ja pierdzielę, no niby daleko nie ma, bo tylko przez drogę przejechać, przeciąć drogę przed domem pole, ale no i tak samemu jechać na to pole, nie? No kurde, no, no tak trochę zawsze było średnio, no ale zawsze tak się mówiło, no trzeba będzie to zrobić ładnie, yy, trzeba to będzie zrobić tak, żeby ktoś był zadowolony, że wszystko ma być perfekt, amarozo, G G amarozo, nie? Zawsze tak było tak. Więc było lekkie w moich oczach zawsze przerażenie, jak miałem sam jechać, ale z drugiej strony było fajnie, że w końcu mogę sobie sam pojechać, nie? Więc no byłem jakby odpowiedzialny za ten ciągnik, no bo no wtedy tak czułem się, no teraz też jestem, no ale wtedy taki mały, to ja mogę sobie pokierować, mogę sobie sam pojechać, to w ogóle pompa, nie? Na pełnej. I ten... I tak właśnie to tak troszeczkę odpowiedzialny za ten sprzęt i nigdy od małego na przykład yy, nie lubiłem zbytnio na przykład tego ciągnika. O, mi F P S-y spadły. Spojrzałem na gospodarkę. Tam belek poustawiane sporo. Nigdy na przykład nie lubiłem ciągników jakoś tak, yy, jakby to powiedzieć, katować? Nie wiem, czy można katowania to nadać. Po prostu niektórzy troszeczkę yy, mają moim zdaniem średnio posrane w głowach i głupotą jest dla mnie, jak ktoś tak perfidnie yy, katuje ten ciągnik, żyłuje go, czy tam Boże, no po prostu są takie nawet filmiki, a nawet jak posłucha się to, albo ja kurde jechałem sześćdziesiątką i kurde po pio-, na piątce bronowałem pole po oranym i kopciła, ledwo szła, ale szła, no ja jakoś, prawdę mówiąc, nigdy do takich rzeczy nie byłem przyzwyczajony. Zawsze po prostu, no jak miał ciężej, to się zwalniało, yy, ewentualnie tam wiadomo, no też bez przesady, żeby ktoś nie powiedział, a no bo Miki tak ostrożnie jedziesz i tak, w sensie, że tak ten, że tak no, że jakbyś nie katał, czasem są sytuacje, że musisz, no zgadza się, jak jest błoto, czy coś trzeba trochę przycisnąć, czy jak nawet czasem, no wiadomo, odpierdziela też można sobie przycisnąć, no ale niekiedy po prostu jak się ogląda, bądź się słyszy, co ludzie robią, no to troszkę aż szkoda tych ciągników. No ja zawsze byłem przekonania, że no jak dbasz, tak masz, no ale jak, yy, kurczę, jak ktoś opowiada takie właśnie sytuacje, co on nie robi swoją, nie wiem, sześćdziesiątką, czy, czy swoim John Deere'em, czy czymkolwiek, no to niekiedy normalnie, no tak aż trochę, no Smutno. <laughs> Ktoś powie, Miki, a co ty w ogóle pierdzielisz? No nie wiem, ja zawsze byłem przyzwyczajony, że ten ciągnik no musi chodzić, spoko, robotę zrobi. No ale żeby jakoś go bez przesady, no tak, no, no wiecie, no żeby zadbać, tak, no żeby służył dalej, nie? No wiadomo, chyba że ktoś ma naprawdę już ciągnik na, na, na jakiejś kurde rozsypce i tylko sobie go trzyma, że, że póki się nie rozpadnie, to sobie jedzie w pole i nie ma żadnej pewności, że wróci, nie? No to wtedy dobra, no jak, jak, jak potem se kupisz nowy, no to spoko, kataj se, nie? Ale no po prostu ja jakoś tak yy, nie, nie lubię takich rzeczy, naprawdę, nie? Ale czasem też, oczywiście święty nie jestem, czasem też jak się z pługiem jedzie na koło się go wyrwie, no bo jak inaczej, no przecież przeważa go, nie? Yy, no ale to są takie, no że tak powiem, sporadyczne sytuacje, ale też mają miejsce, tak? Więc, yy, więc tak yy, nauczyłem też to rolnictwo dbania o ten sprzęt ogólnie, o, o szanowanie i zawsze była zasada, że jak od kogoś pożyczasz, to masz oddać jeszcze w lepszym stanie. <laughs> Zawsze tak się śmiałem, że no zawsze pożyczamy, zawsze coś się obmyje, coś zawsze lepiej wygląda, jak oddajemy niż bierzemy, nie? No ale zawsze jakoś tak już przyzwyczajony jestem, że jak na przykład pożyczamy od kogoś coś, no to trzeba to ogarnąć, a nie z czymś urwanym oddać, jak to niekiedy się zdarzało, że ktoś coś pożyczył. Niekoniecznie ode mnie, bo ja tu tam w sumie na szczęście nic nie mogę pożyczać, bo wszystko mam oleje od Fergusona, więc za hydraulice nic nie pożyczę, a bez hydrauliki w sumie nie ma nic. No, nic nie ma bez hydrauliki, oprócz, oprócz przyczepy niewywrotki. No tak to wszystko jest na hydraulice, dobrze mówię? Dobrze mówię, więc nie mam tego problemu. Ale no zdarzały się rzeczy po prostu tam, że ktoś coś pożyczył, potem czegoś nie było, a to coś się urwało, a to coś, wiecie, no po prostu, no nie było w takim stanie, jakim pożyczał ktoś. A najgorsze na przykład, że ktoś się nie przyzna do tego, tylko kurczę zostawi i nie powie i potem przykładowo jedziesz sobie na pole i nagle coś ci się urywa, masz przestój, masz awarię, się wkurzasz, jakim cudem to się stało, jak tak nie było i tak dalej, no i no jest to denerwujące, nie? Nie wiem, może macie jakieś takie przypadki, napiszcie w komentarzach, gdzie na przykład y, coś takiego wam się też zdarzyło. Jak do tego w ogóle podchodzicie, tak? Do pożyczania maszyn, o. Jak podchodzicie do tematu pożyczania maszyn komuś? Y, ja mówię, ja jak trzeba, to się pożyczę, tak? Też, y, no, pożyczę od kogoś, na przykład pożyczam zawsze od sąsiada wały te posiewne, yy, ale na przykład on, on ode mnie potem przyczepę pożyczy, czy tam pożyczał kiedyś rozsiewaczkę raz, znaczy siewkę, rozsiewacz, no. Tylko potem musiałem czyścić całe tłoki z oleju i tak dalej, no ale to nieważne. No i tak się człowiek trochę powymienia, nie? A to coś się pojedzie komuś zasieje, to się potem przyczepę weźmie na żniwa, yy, a to coś się potem, wiecie, no różnie to tak taka sąsiedzka pomoc, nie? Ale no niektórzy są tacy, że muszą mieć na przykład wszystko swoje i nic nie pożyczą. I chociaż używają czegoś bardzo mało, bądź wcale, bądź raz, no to muszą mieć swoje, sobie kupią i, i, i tacy są ten. No ale ja uważam, że i tak jakaś tam pomoc ta sąsiedzka musi być. Chociaż teraz, no jak mówię, no większość osób już ma wszystko swoje i tak dalej. Czasem jakaś tam, no przyczepa czy coś się pożycza, jakiś młynek do zboża, o słuchajcie, takie rzeczy też, też istnieją jeszcze. <laughs> Yy, takie coś, no trzeba sobie pomagać, no bo no samemu to niestety nic nie zdziałamy, yy, i tak dalej. Więc no trochę tak ciężko. Yy, I co? Też mogę powiedzieć śmiało, że rolnictwo zawsze było dla mnie czymś takim, mm, takim hobby, odprężeniem, pasją, że tak to powiem. Yy, zawsze na przykład zamiast iść sobie gdzieś w piłkę pograć, to ja sobie wolałem się ciągnik i sobie pojechać w pole, nie? No to... A potem już piłki nie było, bo już było ciemno. I no więc jakoś tak zawsze mnie to ciągnęło bardziej w tą stronę niż te inne strony. Yy, I na przykład ktoś powie, ej Miki, i nie palisz i nic z tym rzeczy i tak dalej i, i tak dalej. No nie, nie palę i żadnych narkotyków nie biorę, żadnych używek, nic yy, i tak dalej. Yy, I ja na przykład yy, mogę powiedzieć śmiało, ktoś powie, że Miki, ale to nieprawda. Ale ja powiem, że na przykład ja nie miałem czasu, żeby, żeby na przykład yy, iść i, i jakieś plątać się w jakieś, nie wiem, zielsko, w jakieś narkomanię, heroinę, hasz i tak dalej, nie? I po prostu jakoś nigdy, nigdy nie było czasu i ktoś powie też, no ale masz tak mało ziemi, a nie miałeś czasu. No ale nie miałem czasu, jakoś zawsze coś, coś się w tym polu robiło, kiedyś jeszcze były zwierzaki, coś się ogarniało przy tym. No jakoś nigdy nie miałem nawet możliwości, żeby zbytnio w taki nałóg wpaść, yy, czy nawet choćby fajki, ale nie powiem, że nie próbowałem, tak? Bo ktoś powie, Miki, ale próbowałeś, tak. Ja się przyznaję, że oczywiście zdarzyło mi się zapalić, bo no chyba każdy czegoś musi spróbować i nie ma w tym nic złego, ale ja po prostu jakoś do tego mnie ciągnie. I ja mam takie przekonanie, jak ktoś powie, że a no co tak ubzdurałeś, no ale tak sobie ubzdurałem, że właśnie dzięki temu, że, że tak troszeczkę to rolnictwo jest, jest ta gospodarka i tak dalej, kilka hektarów, no to przez to właśnie nie wpadłem w jakiś taki, tak powiem, złe towarzystwo. No to rozumiecie, każdy rozumie, no. Ale ktoś powie znowu, no Miki, ale są też rolnicy, którzy, kurde, mają więcej ziemi, a powpadali w nałogi i tak dalej i tak dalej. No po prostu może też, nie wiem, silna wola, nie wiem jak zwał, tak zwał, jak tam kto woli. W ogóle dzisiaj taki odcinek troszkę bardziej poważny i zgaduję, że znowu do, do połowy odbiorców to niestety nie dotrze, bo no niestety niektórzy ludzie po prostu są troszeczkę, jakby to nazwać, no niekoniecznie ogarniają temat, w sensie, że są zapatrzeni w swoje pewne poglądy, w swoje autory, nie mają swoich poglądów, przepraszam, oni mają poglądy czyjeś po prostu, nie mają swojego zdania yy, i niestety nie rozumieją pewnych rzeczy, ale to jest właśnie ta grupa wiekowa najmłodszych widzów. No niestety smutno się dzieje, że takie rzeczy występują i pewnie ktoś powie, Miki, nudny odcinek i tak dalej, ale wiadomo, beka beką, ale czasem trzeba poruszyć takie tematy troszkę poważniejsze, Yy, I uważam, że jak, jak jakiś starszy widz to obejrzy, no to, to powie, że nawet spoko gadam i tak dalej, znaczy spoko, no, no że, że, że gadam w miarę z sensem, że coś tam tak dalej, nie? A jak obejrzy to jakiś właśnie widz pokroju, nie wiem, dziesięć lat, nie mówię o wszystkich, ale powiedzmy, że tak z osiemdziesiąt procent takich widzów dziesięć, yy, nie wiem, trzynaście, czternaście lat, to po prostu jak na odcinku się nie przeklina i nie ma jakiejś beki czy coś, to on tego nie ogląda, bo on uważa, że to nie jest warte posłuchania, no. Ja powiem szczerze, że no mówię, beka musi być czasem, znaczy no przeważnie, jakieś jaja coś się odpieprza, no bo wiadomo, wtedy fajnie jest też, tak, no i nam jest fajnie i wam jest fajnie, jak to oglądacie. No ale też czasem są momenty, kiedy trzeba troszkę spoważnieć, troszkę poruszyć inne tematy, bo jednak ta oglądalność jest dość spora i dociera do jakiejś tam szerszej ilości osób. Yy, no i nie zawsze jest ta beka, no ale tak jak mówię, no niektórzy właśnie na sam fakt, że łe, bo, bo, bo nagrywa z tym i z tym i cię nie oglądam, on sobie i tak dalej, no. Dla mnie to jest śmieszne, bo kurczę, po prostu to jest troszeczkę taka patologia, powiedzmy, moim zdaniem przynajmniej. Yy, no to jak nie oglądasz, no to idź se na, na kanał czyjś inny i sobie oglądaj kogoś innego, a nie oglądasz mnie, skoro ci się nie podoba na przykład z kim nagrywam, tak, no. Taka prosta zasada, jak się nie podoba, to nie oglądaj. YouTube jest pełen, pełen filmów, naprawdę nie brakuje, cały czas powstają nowe kanały gamingowe, dużo lepsze, jednak jedne lepsze, jedne gorsze, więc no nie ma jakichś problemu, żeby sobie znaleźć nowego, fajnego, ulubionego twórcę, którego będziesz naśladował, bądź tak dalej. A właśnie, no mówię, niekiedy tak się zdarza. Najlepiej właśnie mówię, najlepiej jeżeli chodzi o widza, moim zdaniem, zresztą poświęcę osobny jeszcze tam kiedyś odcinek Mikusiowych opowieści, ale to ja właśnie najbardziej lubię, jak widz yy, też oczywiście napisze, co mu się podoba, co nie podoba. Oczywiście krytyka jak najbardziej spoko, ale krytyka taka konstruktywna, tak? A nie, że e, łapka w dół, bo, bo załóżmy, nie wiem, nie ma, nie ma Brączka, czy, czy nie ma Bolka i nie będę cię oglądał. No to, to, <laughs> to świadczy tylko, kolego, o twojej inteligencji i o twoim podejściu, tak? No, to świadczy o tobie, jak napisałeś komentarz, jeszcze zrobiłeś w tym komentarzu dziesięć bądź piętnaście błędów ortograficznych, tak? A jak taki widz, nawet młodszy, bo też młodsi piszą czasem fajne komentarze, że warto poczytać, bądź starszy, napisze, co mu się tak naprawdę podoba, co nie, czy, czy gadam w miarę dobrze, czy go to interesowało, no i tak się to lepiej czyta, no. W ogóle fajnie, jak zawsze się tam w komentarzach udzielacie, tak? Jak ktoś napisze komentarz, ktoś komuś odpowie, tylko kulturalnie, bo niekiedy ta kultura nie jest zachowana, a kultura osobista no powinna być zawsze, nawet no mimo sytuacji, że niekiedy chce się przeklnąć, niekiedy się zdarza i niekiedy się przeklina, bo to jest nieodzowna część naszego tutaj społeczeństwa, społecznego życia, tak? No bo taką kurwą czasem trzeba rzucić, za przeproszeniem oczywiście. Ale po prostu, ale po prostu no też trzeba sobie prowadzić konwersację w komentarzach. Też czasem, nawet nie czasem, no może nie tak bardzo często, ale częstowo staram się też właśnie, jak ktoś się kłóci w komentarzach, no to tam powiedzmy zareagować, tak, o co chodzi i tak dalej, odpowiedzieć, pomóc komuś, jak czegoś szuka.
Ale wiadomo, że tego się nie da, bo komentarzy jest dużo. A ja się właśnie cieszę, jak są komentarze, bo wtedy, wtedy wiem, że wam się coś tam podoba, bądź nie podoba i wyrażacie swoje zdanie, swoją opinię właśnie na temat tego tutaj, na temat tutaj tej gry na przykład, tak? Czy tam czegoś. No więc dzisiaj taki odcineczek był poruszony, poruszyliśmy takie kilka tematów troszkę ważniejszych. Ktoś normalnie powie, ej, Miki, czułem się jak na kazaniu albo na czymś, nie? No nawet nie, ostatnio powiem wam, w szkole mieliśmy dzień profilaktyki. Przyszło dwóch typków, co tam właśnie gadali o narkotykach, nie, że tam jeden był w nałogu, tam potem wyszedł i tak dalej, to gówno. No i się popieram, popieram jak najbardziej, tam mówił o tym wszystkim. Yy, tak właśnie mówię, a to się nagram. Taki na poważniejszy temat, taką refleksję, nie, no, tam taką duchowną, nie? I ten i tak dalej. No więc tak, no, prawdę powiedziawszy, yy, właśnie ta seria taka jest, ma na tym polegać, ma troszkę mówić yy, o mnie, troszkę nie o mnie, a głównie o mnie, yy, związanych tematów ze mną, bądź właśnie tutaj z kimś yy, bliższym dla mnie, tak? Yy, I czasem myślę, że nawet warto posłuchać troszkę takich nudniejszych rzeczy, bo i tak mam nadzieję, że dotrze do jakiejś tam części, części osób, może nie jakiejś wielkiej, ale do jakiejś części na pewno dotrze. Yy, I ktoś po przesłuchaniu tego odcinka sobie jednak zda sprawę z tego, że po prostu nie zawsze trzeba odpieprzać, żeby było fajnie i po prostu każdy ma swoje zdanie, może robić to, co chce i nie trzeba na przykład yy, odwoływać cały czas do tego, że nie trzeba nagrywać z kimś cały czas, tylko po prostu można sobie yy, ludzi, że tak powiem, yy, dobierać innych, bo zawsze jest ktoś ciekawy, jak ktoś nowy coś nowego powie i można się trochę dowiedzieć więcej ciekawych rzeczy. Yy, I troszkę, troszkę powiem wam, się człowiek zmienia, zmienia, widzę po sobie, ale myślę, że o takich zmianach, jeżeli chodzi o mnie, jakbyście chcieli posłuchać, to po prostu piszcie w komentarzach. Yy, to poświęciłbym kolejny odcinek i powiedziałbym troszkę, co się pozmieniało u mnie yy, na przestrzeni tutaj lat, jak zacząłem działać na YouTubie, jak zacząłem yy, działać, yy, no na YouTubie powiedzmy głównie, bo live'ów nie liczę, bo live'y to troszkę bawiłem się, ale teraz nie ma czasu zupełnie. Czasem jakiś weekendowy live'ik pyknie, ale nic więcej. Yy, ale właśnie na ten temat, jak się zmieniłem, czy tutaj YouTube zmienił mnie jakoś lepiej bądź gorzej, yy, czy może wcale, czy, czy coś mnie jeszcze zmieniło, jakieś wydarzenia miały wpływ na to, yy, mogę wam opowiedzieć, bo jakoś tak nie mam, że jakoś nie jestem jakiś zamknięty, żeby tam wiesz, nie gadać o tym, tylko kogoś interesuje, może komuś coś pomoże, może ktoś, nie wiem, ciekawy jest, czy, czy taki YouTube pomaga, czy nie pomaga, czy po prostu, wiecie, no, A YouTube naprawdę zmienia ostro, yy, nawet takie codzienne przyzwyczajenia, czy, czy w ogóle tutaj wszystko, no nie ma co ukrywać, jest duża zmiana, yy, ale no, ale myślę, że o tym w kolejnym odcinku, yy, jak YouTube zmienia troszeczkę tak nas yy, od wewnątrz, od zewnątrz, dowiecie się w kolejnym, myślę, odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało i że zostawicie łapkę w górę. O tym też pomyślimy. Co daje łapka w górę? Łapka w górę daje to, że film jest tylko z łapek oczywiście, no, promowany jakby, tak, że ma większą możliwość, że trafi na główną stronę, na przykład zobaczy go ktoś i więcej osób i, i twórca będzie bardziej sławny, więc każda łapka się liczy, w górę czy w dół, każda łapka jak się daje, to zawsze ma jakieś znaczenie i ja się cieszę, jak są te łapki. Ale oczywiście ktoś może nie mieć ochoty, to może zostawić komentarz, a jak nie, to wyświetlenie, każde jedno się liczy. Dziękuję, tyle w tym temacie, do kolejnych odcinków, trzymajcie się, na razie, cześć.